No, dzisiaj skonfigurujemy sobie e, I I S-a na czas. Zobaczymy, jak szybko uda się go skonfigurować. Zatem no, w sumie nie będę przedłużał. E, Zapora no, musi być wyłączona, jeśli chcemy zobaczyć stronę, no to w sumie to jest oczywiste. E, Tu mam aktywne witryny, ale e, zacznijmy od tego, że powinniśmy najpierw, czemu mam D N S-a? E, najpierw powiedzieć sobie, gdzie znajdują się, gdzie znajduje się folder, w którym są wyświetlane, może brane dane do tego serwera W W W, serwera web, żeby wyświetlać te strony, no to mogą być w inetpubie, nie muszą być, ale ogólnie standardowo są w inetpubie. Ja sobie tworzę w inetpubie jakikolwiek folder. E, w sumie teraz zaczynamy konfigurację. E, tworzymy nowy folder, jakakolwiek nazwa, może być strona, powiedzmy QWERTY. Niech nazwijmy folder QWERTY, wchodzimy w folder QWERTY i tworzymy tutaj nowy plik tekstowy, znaczy nowy dokument tekstowy, wiadomo. E, na razie nic nie zmieniamy, ale musimy w nim utworzyć jakąkolwiek stronę tak naprawdę. E, powiedzmy, że będzie tutaj napisane e, moje imię i QWERTY. Wiadomo, to nie musi być nic, nic niesamowitego. Zamykamy plik. No, powinniśmy zmienić jego nazwę. Powiedzmy QWERTY kropka H T M L i tyle. Akceptujemy. Super, zrobione. E, wracamy teraz tak. No ogólnie potrzebujemy tutaj, um, gdzie jest D N S? No mamy naszego D N S-a i musimy najlepiej, albo nie, zróbmy tak, że najpierw przejdźmy na witrynę, dodajmy nową sieć witrynę web. Nazwa witryny niech będzie QWERTY. To nie wpływa, jakąkolwiek nazwę możemy tu pisać. Ścieżkę fizyczną wybieramy z dysku lokalnego, tam gdzie tworzyliśmy folder podstawowy z naszym plikiem. Idziemy do inetpuba i wybieramy nasz folder o nazwie QWERTY. Yy, zostawiamy H T T P, nie zmieniamy na H T T P S-a. Adres I P, mamy adres serwera, który musi tutaj być. Nazwa hosta to jest to, co zaraz pokażę. Musimy dodać, musimy, musimy tak naprawdę wrócić najpierw do D N S-a i w, najlepiej w, w sumie bez znaczenia, w strefie wyszukiwania do przodu, w naszej tutaj, e, w strefie o nazwie P Z S pięćdziesiąt jeden dodajemy nowego hosta o nazwie e, QWERTY. No jak już robimy wszystko QWERTY, to QWERTY. To jest nasza, nasza nazwa, którą będziemy się posługiwać. Adres I P, podajemy tutaj adres I P serwera, tak, skoro tam tworzymy, czyli musimy podać tamtą sto dziewięćdziesiąt dwa, sto sześćdziesiąt osiem, trzynaście, sto jeden. No wiadomo, jest to sieć LAN, czyli e, sieć, sieć ogólnie wewnętrzna, nikt się nie połączy z nami, więc nie ma co się łączyć po tym adresie. E, dodajemy, ok, utworzono pomyślnie rekord. E, możemy jeszcze sobie sprawdzić, jest QWERTY.
Jest tak, super zrobione. I teraz wpisujemy tą naszą nazwę, którą utworzyliśmy, czyli jest qwerty kropka P Z S pięćdziesiąt jeden. No to wiadomo, jeśli ktoś tam ma jeszcze domenę, to tam dopisuje, chociaż no, w sumie bez znaczenia. Eee, no i zostawiamy qwerty kropka P Z S pięćdziesiąt jeden, jest zrobione, klikamy OK. No i jest utworzone. Żeby sprawdzić, e, jakość strony, wra-, idziemy na naszego klienta i tak jak już tutaj testowałem jedną stronę, wpisujemy qwerty kropka H T M L. E, nie qwerty H T M L, ojeju. E, qwerty kropka P Z S pięćdziesiąt jeden, przepraszam. Ale wyskakuje nam error czterysta trzy. Jest to spowodowane tym, że na serwerze nie mamy ustawionego poprawnego dokumentu domyślnego. Wchodzimy w dokument domyślny, klikamy dwa razy, klikamy dodaj i wpisujemy naszą nazwę dokumentu domyślnego. Ale możemy to obejść tym, że po prostu robimy tak. Mm, muszę tylko sprawdzić na szybko. Aha, qwerty kropka H T M L, ok, super. Możemy to obejść zwykłym, prostym sposobem, jeśli nie chce się komuś to robić, że wpisujemy tutaj naszą nazwę naszego pliku. QWERTY Aleksander. A jeśli ktoś naprawdę chce zrobić to porządnie, tak jak to powinno być zrobione, na przykład na egzaminie, jeśli będzie to wymagane, wchodzimy tu i wpisujemy ty kropka H T M L. Super. Idziemy sobie do, na klienta. Otworzę, może nie będę otwierał nowego okna, po prostu usuniemy to. I widzicie, i teraz jest super właśnie zrobione, działa nawet bez tego. Tak powinno być zrobione. W sumie zajęło nam to trzy minuty i pięćdziesiąt sekund z tłumaczeniem.